Ernest Bodziuch, dzień dobry. To jest program Szczerze o Pieniądzach. W studiu gość Anna Borys, członek zarządu McDonald's Polska. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Pani dyrektor, porozmawiamy sobie dzisiaj o czymś, co w skrócie nazywa się ROP. Może jeszcze nie wszyscy Polacy znają ten skrót, ale wydaje mi się, że za chwilę o rozszerzonej odpowiedzialności producenta, no to będziemy mówili i dużo, i prawie wszyscy dowiedzą się, o co chodzi. Więc zacznijmy. Cóż to takiego jest?
No właśnie, rozszerzona odpowiedzialność producenta to jest takie podejście, które zakłada, że producent czy wprowadzający na rynek produkt w opakowaniu bierze odpowiedzialność za to opakowanie w całym cyklu jego życia. To znaczy również za jego przetworzenie, czy też za jego zagospodarowanie.
Mhm. I powinniśmy to już mieć, czy jeszcze nie? Bo rozumiem, że ten przepis, czy to rozwiązanie nie dotyczy tylko Polski jako takiej, jako naszego kraju, tylko to jest unijne rozwiązanie.
To wynika, ten obowiązek wprowadzenia takiego systemu wynika z legislacji unijnej. Natomiast my jako Polska jesteśmy mocno opóźnieni z jej wdrożeniem, dlatego teraz dopiero ministerstwo jakby zapowiada pracę nad tym projektem.
Ale opóźnienie to znaczy, że my powinniśmy już to mieć?
Tak, większość krajów europejskich już ma wdrożony system rozszerzonej odpowiedzialności producenta. No my w tej chwili się za to zabieramy. No, mamy z drugiej strony taką możliwość uczenia się od innych krajów i patrzenia na to, co działa, a co nie działa.
A czy Pani zdaniem, tak pytanie trochę z takiego innego poziomu, czy Pani zdaniem takie rozwiązania są konieczne, czy one prowadzą nas w tym właściwym kierunku, w kierunku i gospodarki obiegu zamkniętego, i bardziej przyjaznego funkcjonowania w stosunku do środowiska i dbania o to środowisko?
No zdecydowanie potrzebujemy takiego jasnego systemu, tak żebyśmy mieli jakby jasność, w jaki sposób te opakowania, które wdrażamy, jakby są zagospodarowywane. To, co mamy w tej chwili, to jest może nie tyle jakaś pustka regulacyjna całkowita, natomiast no, żyjemy w oczekiwaniu na zmianę reguł gry. No i to dla biznesu nigdy nie jest dobre, bo trudno jest podejmować decyzje o wdrażaniu inwestycji, w podejmowaniu no, ważnych zmian w sytuacji, kiedy w każdym momencie ta sytuacja może się zmienić. Także bardzo się cieszę, że te prace ruszają i że za chwilę, mam nadzieję, będziemy mieli system również w Polsce.
To zanim przejdziemy do szczegółów i zastanowimy się, jakie rozwiązanie byłoby dobre, tak z punktu widzenia laika, jak tak sobie patrzę na to, czy my w ogóle jesteśmy w stanie zadbać o to, albo jesteśmy w stanie monitorować, co dzieje się z opakowaniem od momentu jego sprzedaży, no do momentu jego ponownego przetworzenia i wykorzystania. No bo przecież jak wprowadzamy coś na rynek, no to kupujemy, klient kupuje i potem wyrzuca to. No,
Znaczy,
staramy się jakoś te śmieci segregować, zbierać, przetwarzać, ale nie wiem, czy my jesteśmy na takim poziomie i technologicznym, i w ogóle monitoringu całego rynku odpadów, żeby zadbać o to porządnie.
no kilka elementów tutaj jest konieczne i pewnie kilka usprawnień jest konieczne. Pierwsza bardzo ważna rzecz to jest technologia, która pozwala przetwarzać różne rodzaje odpadów. Druga ważna rzecz, ekoprojektowanie, a więc takie projektowanie przez firmy opakowań, aby one były łatwe do przetworzenia, a więc to są opakowania jednomateriałowe, takie, które zawierają w sobie surowce, które możemy odzyskać ponownie. No i trzecia rzecz, super ważna, no to jest infrastruktura do zbierania, czyli to, co pan redaktor powiedział, że mamy to opakowanie, no coś chcemy z nim zrobić i musimy mieć możliwość, żeby to opakowanie, żeby postąpić z tym opakowaniem w taki sposób, żeby ono trafiło potem do recyklingu.
Tak wie pani, pani dyrektor, przyszedł mi do głowy taki przykład głośny swego czasu już kartonu na mleko. Bo z jednej strony mówi się, że to niby karton, no ale z drugiej strony przecież tam jest tyle warstw, że ludzie się zastanawiają, czy zastanawiali, jak to, gdzie to wyrzucać po pierwsze, a po drugie z przetworzeniem tego też wcale nie było i nie jest pewnie łatwo.
No tak, dosyć podobna sytuacja jest z opakowaniami gastronomicznymi, tymi na przykład, które są do płynów, czyli na przykład kubki do kawy. Tam też mamy opakowania, to są zazwyczaj opakowania, kubeczki papierowe, natomiast zawierają one cienką warstwę tworzywa sztucznego po to, żeby nie przemakały. I to jest takie opakowanie, które też czasami zastanawiamy się, gdzie je wrzucić. Powinniśmy je w domu wrzucać do zmieszanych, natomiast w restauracji do papierowych. Dlatego, że mamy technologię, która pozwala nam odzyskiwać te włókna papierowe z tych opakowań trudniejszych do przetworzenia. I to pokazuje też że ta technologia się zmienia i że możemy przetwarzać czy zagospodarowywać skutecznie coraz to nowe opakowania. Także też z jednej strony dążymy do upraszczania tych opakowań, do tego, żeby one były jak najłatwiejsze do przetworzenia. Z drugiej strony szukamy technologii, które pozwolą nam przetwarzać także te trudniejsze.
A jak Pani obserwuje rynek, to widzi Pani, że się zmienia sposób produkcji i wytwarzania tych opakowań?
Zdecydowanie opakowania ulegają uproszczeniu. To, co widzimy, że tych opakowań jest mniej. Mniej jest opakowań tak zwanych nadmiarowych, czyli tych jakby dodatkowych, które nie służą zapewnieniu jakby pewnej funkcji ochronnej dla produktu, ale są takim czysto marketingowym zjawiskiem. I tych opakowań myślę, że jest mniej. Też patrząc na moją firmę, my też bardzo mocno pracujemy nad tym, żeby te opakowania upraszczać, żeby eliminować pewne elementy, które są trudniejsze do przetworzenia. Zmieniamy, usuwamy te elementy plastikowe. Staramy się usuwać czy zmieniać no chociażby te przykrywki do kubeczków do kawy. W tej chwili jesteśmy w trakcie przechodzenia na papierowe. Także no, staramy się, aby to było coraz prostsze, żeby to było coraz bardziej jednolite, żeby było coraz łatwiejsze do przetworzenia. No i to jest oczywiście nie tylko McDonald's, jest cały rynek, wydaje mi się, że widać, że idzie w tym kierunku.
A jak patrzymy na te systemy, które obowiązują w innych krajach, to my mamy możliwość wybierania między jakimś rozwiązaniem a jakimś innym. Możemy im się przyglądać już i widzieć, co jest lepsze, co jest gorsze, co funkcjonuje, co nie funkcjonuje i dopasować się do tego, albo taki system zbudować u nas?
Mamy w tej chwili bardzo dużo rozwiązań, które możemy obserwować i to jest no, pewien komfort, że możemy uczyć się z doświadczeń innych krajów. Jeżeli chodzi o jakby podejścia, takie można powiedzieć bardziej szeroko, to mamy dwa podejścia w Europie. Jedno jest oparte na takim podejściu biznesowym, to znaczy w którym to państwo tworzy pewne ramy, pewne reguły gry, natomiast samo przetwarzanie, zbieranie odpadów i ich zagospodarowywanie odbywa się poprzez podmioty biznesowe. I tak jest w większości, tak, i tak jest w większości krajów europejskich.
Czyli przedsiębiorstwa, firmy, tak.
W kilku natomiast mamy takie podejście, w którym jakby to państwo zarówno jakby pobiera opłaty, jak i przetwarza i organizuje cały proces. No i myślę, że Warto popatrzeć na efektywność tych podejść, żeby podejmować dobre decyzje.
A dzisiaj już wiemy, które podejście jest bardziej efektywne, czy to biznesowe, czy to takie państwowe?
No z naszych obserwacji wynika, że to biznesowe jest zdecydowanie bardziej efektywne, bo to jest, myślę, kluczowy element myślenia w ogóle o tym systemie i o tym podejściu, że nie powinniśmy tracić z oczu tego ostatecznego jakby celu, który mamy osiągnąć. Bo bardzo dużo mówimy o stawkach, o przepływach pieniędzy, natomiast to, co powinniśmy przede wszystkim, o czym powinniśmy przede wszystkim dyskutować, to jest efektywność tych rozwiązań, to znaczy w jaki sposób uda nam się efektywnie środowiskowo i efektywnie ekonomicznie zagospodarować jak największą część odpadów, którą mamy.
Mhm. Tak sobie myślę, gdyby to obok pani siedział Leszek Balcerowicz, to by on absolutnie opowiedział się za tym probiznesowym rozwiązaniem, bo i on, i zresztą wielu ekonomistów mówi, że państwo nie powinno zajmować się rzeczami, które mogą zrobić prywatne firmy, no bo państwo powinno być tylko tam, gdzie musi być, a nie robić biznes.
No te doświadczenia krajów europejskich pokazują, że faktycznie tak jest. Natomiast to, co jest absolutnie konieczne, to są jasne reguły gry i dobra legislacja, która wspiera mechanizmy efektywnościowe, a więc wspiera ekoprojektowanie, która wspiera budowanie infrastruktury i skuteczne zagospodarowywanie, a także edukację, bo to jest też taki element, który jest czasami pomijany, ale bardzo ważny w gospodarce obiegu zamkniętego, że tak naprawdę na początku tego cyklu zawsze jest konsument. Jeżeli on nie wrzuci tego kubeczka do odpowiedniej frakcji, no to ten kubek nie zostanie zagospodarowany i to jest tak naprawdę ten element, który decyduje w ogóle o możliwości tego systemu.
Cały nasz wysiłek na marne. No to idąc do tych przepisów, które mają być dopiero, na jakim my jesteśmy etapie? Czy w ogóle są jakieś zręby, nie wiem, jakieś przemyślenia, czy w tej chwili dopiero konsultacje się rozpoczynają, jeżeli w ogóle są przewidziane jakieś konsultacje z biznesem, a spodziewam się, że powinny być.
Nie mamy jeszcze projektu, natomiast jesteśmy w trakcie debaty na ten temat. To, co jest bardzo optymistyczne, to, że ten dialog jest i że faktycznie mamy możliwość zgłaszania jakby swoich opinii, jak na razie jeszcze nie do konkretnych zapisów, no bo tak jak powiedziałam, nie ma tego projektu.
Mhm.
Natomiast no, wydaje się, że ministerstwo jest otwarte na ten dialog i to jest bardzo cieszy.
A to Ministerstwo Finansów?
Nie, to jest Ministerstwo Klimatu.
Ministerstwo Klimatu. Tak się zastanawiam, czy to nie powinna być trochę tak, mówiąc wprost, trójstronna umowa między państwem, które tworzy ramy tego funkcjonowania, między biznesem, który powinien za to odpowiadać, ale ja bym do tego włączył jeszcze samorządy, bo pani powiedziała o odpowiedniej infrastrukturze. Ja nie myślę tylko o infrastrukturze na końcu do przetwarzania i technologii, no to tylko bardzo ważną rolę chyba odgrywa to, co jest pośrodku. No, gdzie my to opakowanie wrzucimy.
No, samorządy są kluczowe w tym całym systemie, dlatego że to na nich spoczywa w większości obowiązek zagospodarowywania odpadów w gminach. Tak to się dzieje teraz i takie systemy jak nasz, jak system w McDonald's, gdzie my sami przetwarzamy te odpady opakowaniowe, które trafiają do naszych koszy, no to jest wyjątek.
Mhm.
Natomiast to jest taki wyjątek, który jakby pokazuje skuteczność takiego podejścia.
A jak pani idzie ulicami tego naszego miasta, czy innego, to jak pani patrzy na to, co się w tej infrastrukturze dzieje na ulicach? Czy łatwo jest trafić, już abstrahując od miasta, trafić na takie kosze, gdzie możemy wrzucić, czy od razu posegregować tu plastik, tu papier, tu zmieszane albo inne?
Niestety niewiele jest takich koszy i to pokazuje potrzebę wdrożenia skutecznego mechanizmu rozszerzonej odpowiedzialności producenta, dlatego że elementem tego systemu musi być budowanie również dobrej infrastruktury, która pozwala skutecznie zbierać te odpady w odpowiednich frakcjach.
Bo tak się zastanawiam, czy my właśnie nie pominęliśmy jednego etapu, czy nie zapomnieliśmy o tym, co się dzieje na ulicach naszych miast, bo z jednej strony mówimy o tym, że trzeba przetwarzać, że trzeba segregować. We własnych domach mamy po 5 różnych pojemników na różnego rodzaju frakcje, a miasta? Gdzieś jakaś taka dziura nam powstała, mam wrażenie, tak teraz sobie uzmysławiam.
No, miasta są elementem tego całego systemu i absolutnie ta infrastruktura musi się tutaj również pojawić po to, żeby ten system działał. Także również dlatego ten system ROP jest bardzo, bardzo potrzebny i to potrzebny jak najszybciej.
A proszę mi powiedzieć jeszcze, bo tak się zastanawiam, czy z tym wiążą się jakieś opłaty, które konsumenci będą ponosić, czy nie? Jak pani to widzi?
Ten element finansowy jest bardzo ważny w tym całym systemie.
No bo po przecinku tylko dodam, przepraszam, że wchodzę w słowo, ale nie da się tego zrobić i to też w ramach edukacji czy uświadamiania musimy sobie jasno powiedzieć. No to wszystko, co chcemy zrobić, będzie kosztowało. I każdy z nas wyda na to pieniądze, więc...
Oczywiście zagospodarowanie odpadów kosztuje i będzie kosztowało. Ono kosztuje i dzisiaj. Kosztuje przede wszystkim gminy, a pośrednio również mieszkańców gmin. Rozszerzona odpowiedzialność producenta polega trochę na przeniesieniu tego ciężaru na konsumenta, a więc na osobę, która z tego opakowania korzysta, tak, i która za to opakowanie będzie płacić nie tylko jakby za jego wytworzenie, ale również za jego zagospodarowanie w ramach ceny produktu. Natomiast Natomiast to, co jest ważne, żeby ten mechanizm był efektywny, na tyle efektywny, żeby zminimalizować to obciążenie dla biznesu, ale też pośrednio dla konsumenta.
A sądzi Pani, że to nauczy nas trochę, nie wiem, czy to będzie realne i możliwe, ale używania własnych opakowań, czy wielokrotnego użytku opakowań w miejscach, w których się da?
To jest pewna koncepcja, która pojawia się coraz częściej i faktycznie na przykład w naszych restauracjach może pan przyjść z własnym kubkiem i dostać napój właśnie do tego kubka. To jest właśnie element takiego jakby szukania rozwiązań, które minimalizują potrzebę korzystania z kolejnych, z nowych opakowań. I natomiast wciąż takich osób jest mało. Przynajmniej to widzimy w naszych restauracjach. Dlatego no, jest to proces, który po prostu pewnie będzie się zmieniał w zależności od tego, no, będzie towarzyszył temu trendowi, który w tej chwili obserwujemy.
My i tak chyba jako społeczeństwo trochę się zmieniamy, prawda? Trochę więcej mówimy o środowisku. Gospodarka obiegu zamkniętego już nie jest takim hasłem, które jest zupełnie nieznane nikomu. No, patrzymy chyba na to, jak funkcjonujemy.
To, co jest pozytywne, to, że im więcej wiemy, i to pokazują też badania, tym chętniej zmieniamy nasze zachowania. I to też pokazuje efekt naszej kampanii z ubiegłego roku, kiedy przeprowadziliśmy taką telewizyjną kampanię na temat obiegu zamkniętego, pokazującą, co się dzieje z odpadami, które trafiają do naszych koszy na śmieci. I to, co zauważyliśmy po tej kampanii, że czystość frakcji papierowej w naszych restauracjach wzrosła. I to wiemy od naszego recyklera, który nam raportuje ten poziom czystości frakcji. Także to pokazuje, że jeżeli nasz konsument wie, że te odpady są właściwie zagospodarowywane i że zmiana zachowania ma sens, no to jest w stanie to zachowanie zmienić i faktycznie wyrzucać opakowania, czy sortować opakowania prawidłowo.
No tak, bo uświadamimy sobie, że nasze zachowanie będzie miało jakiś efekt, jakiś skutek i coś się z tym wydarzy. Pani dyrektor, na koniec chciałem zapytać jeszcze, gdybyśmy wrócili do samych przepisów, czy my mamy jakiś horyzont czasowy? Czy powinniśmy wdrożyć te przepisy, nie wiem, za pół roku, za rok, za 2 lata? Czy jak najszybciej się da? Jak to wygląda? Czy na razie to nie jest określone?
No my jesteśmy już opóźnieni z wdrożeniem tych przepisów, dlatego no myślę, trudno mówić o deadline'ach w sytuacji, kiedy zostały one już przekroczone.
Także no pewnie <laughs> im szybciej, tym lepiej i widać, że dla ministerstwa, dla rządu jest to w tej chwili priorytet. Także no mam nadzieję, że już wkrótce ten system powstanie i że będzie on uwzględniał efektywność rozwiązań, które już funkcjonują, takich rozwiązań jak na przykład system gospodarki obiegu zamkniętego.
A sądzi Pani, że to będą raczej miesiące, czy nie wiem, lata, ale takie małe lata, rok, dwa? Czy trudno dzisiaj w ogóle?
Mam nadzieję, że miesiące, natomiast myślę, że to jest pytanie do pani minister.
Dziękuję pięknie. Mam nadzieję, że to pytanie pani minister usłyszała. Dziękuję pięknie za wizytę w studiu.
Dziękuję bardzo.
Anna Borys, członek zarządu McDonald's Polska. Dziękuję. A to był program Szczerze o pieniądzach. Ernest Bodziuch. Do zobaczenia.